Dobra, to już to proszę bardzo, poszło nagranie. Mordy, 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 Hunter Bright z tej strony, Graf ze mną jest.
O, witam was, panie i panowie, czy jesteśmy, mamy na imię Graf.
Tak, i witamy was w Speed Buildersach, dzisiaj kolejne pojedynki mistrzów Elo. I słuchajcie, <laughs> i nie wiem, dlaczego się to śmieszy, dalej nie rozumiem, ale dobra, mniejsza o to, słuchajcie, dzisiaj odcinek jest u mnie o siódmej rano, a kolejny odcinek, taki drugi, całkowicie inny będzie u Grafa na kanale o godzinie piętnastej we czwartek, także już was w tym momencie gorąco i serdecznie zapraszam na obejrzenie tego drugiego odcinka, a my tutaj teraz budujemy sobie kocioły, proszę bardzo.
Myślę, że będzie tak samo jak ostatnio, że jedną ja wygram, a drugą ty wygrasz i będzie, wiesz, elo nam się nie zmieni w ogóle.
I, będzie, i będziemy dalej elo, tak jak byliśmy elo.
<laughs> Śmieszy mnie, jak mówisz to, ja nie wiem dlaczego.
Dobra. Ty, oczywi- ty oczywiście już pierwszy skończyłeś, tak jak zwykle, ja...
Bo mam nowe, nowe straty mam na ten, na ten cauldron. Nie wiem, jak to się po polsku mówi.
Jeszcze raz?
Nowe straty mam na tą budowlę.
Że strategię budowania.
Tak. Jak widziałeś, chyba ci pokazywałem na live'u, taką mam strat, że mogę chyba w sekundę zbudować sześć klocków do góry.
Tak, widziałem to, po prostu stajesz tak obok tego klocka i tak...
Obok klocka, a nie na nim. Bo to na nim nie jest wcale consistent. Kuźwa, moja polszczyzna, przepraszam wszystkich.
<laughs> Consistent.
Consistent, no tak.
Co to jest consistent?
My Polski is very bad, przepraszam was.
I'm sorry, Wasanie, <laughs> przepraszam.
I am, I apologize for my Polska.
<laughs> O Boże, dobra. Y, tu budujemy y, y, kacuchę. Dobra, uwaga.
Tak.
Y, tu jest budowana kacucha, proszę bardzo, to będzie jakoś tak o... Chyba. Ty, we, ty weź mnie tam, nie kwakaj mnie.
Kwaczący youtuber pozdrawia wszystkich widzów Huntera.
Dokładnie. Dobra.
I swoich widzów też.
To, oj cholera, nie, to nie jest flaming, tylko to jest takie o. Dobra.
To jest, no kacz, kaczucha pisało. Ogarnę tego kolesia patch za sto sześćdziesiąt.
No, zrobiłem.
sto sześćdziesiąt wygranych koleś ma. Ale i tak go wyjaśniam.
A skąd wiesz, że ma tyle wygranych?
No bo spiszesz łamane stacji kolesia nick. Do tej pory tylko, no oprócz takich osób, co znam, tylko jedna osoba mnie pobiła na Speed Builders. Koleś się nazywa chyba S. Garchomp. Ma dwa tysiące wygranych i jest absolutnie... Jak ja kolesia nie szanuję. Myślałem, że będzie jakiś spoko, że o, masz mało winsów i ogarniasz, a on mnie wyzywał od alterkont. Że jestem alterkontem kogoś innego i że smurfuję na Speed Builders.
Aha, to nieźle. A widziałem takiego jednego gościa, który miał nick P L Garchomp bodajże. I nie był wcale z Polski, tylko był Platinum.
To nie wiem.
Po prostu, że z Pokémon Platinum. I powiem ci, że też był gościu strasznie dobry.
Aha. E, <laughs> co się śmiesznego stało?
Co?
E, te dynie z itemkami były i ona się spełniła akurat jak się ten build zresetował i mam teraz dynię w E Q.
Co ty masz z tymi dyniami?
No nie wiem.
Czekaj, tu jest już raz, dwa, trzy.
Moje stratsy na tą budowlę są głupie strasznie.
Dobra.
Ja ma- mam takie, że po prostu buduję najpierw y, taki trzy na trzy na pięć do góry, a później sobie robię.
Dokładnie tak.
A później tak o.
Też tak robię.
Ty, gościu całkiem niezły jest tamten.
No, są dwa, dwa typy, nie, są trzy typy osób, co grają w... Dobra, przepraszam, są cztery typy osób, co grają w Speed Builders. Te, co ćwiczą, te, co potrafią, te, co ćwiczą i potrafią nic i nie ćwiczą wcale.
Aha.
Ja jestem raczej tą, co potrafi i trochę zacząłem ćwiczyć.
Nie, ja, ja nie ćwiczę. Ja sobie po prostu gram.
Mm, tak gram, mało, na, na live'ach gram.
Dobra, teraz ten zegarek, okej.
Tak.
Tu będzie w ten sposób, tutaj jest żółte, tutaj jest w ten sposób.
Kolorki. O nie, zrobiło mi się podwójny slab, jak ja tego nie lubię.
Zdarza się tak.
Trochę wydupiłem, ale i tak byłem szybszy.
Dobra. No ja też niestety trochę, trochę dałem ciałka.
No, jak się klika tak szybko, to bardziej chodzi o poruszanie myszki, a nie o klikanie.
Mhm.
Kiedyś widzowie sprawdzali, jak szybko klikam na Speed Builders i wyszło coś około dziewięciu kliknięć na sekundę. To jest chore, według mnie.
No. Bo ty naprawdę strasznie szybko klikasz. Tak jak patrzyłem ostatnio też tego live'a oglądałem sobie. I, i właśnie widziałem, że gra Speed Builders i widziałem, jak szybko budujesz i takie, ja pierdykam. Takie, no nie.
Sławny youtuber ogląda moje live'y.
No, dokładnie. Dobra, tutaj jest jedna czaszka.
Dobra, na to też mam swoje straty. O nie, popsuły mi się straty.
Bo... <laughs>
Świeczki w komentarzach dla grafa, proszę.
Ale że, <laughs> czemu ci się popsuły, że o co chodzi?
E, bo nie ten przycisk, a ja tak robię, że stoję na tej czaszce, to jest na glebie i jak jest jedynka, to ja skaczę i ją stawiam pod sobą i potem mogę tego Withera zbudować, nie, nie ruszając się z miejsca.
No. Aha.
To są takie bardzo zaawansowane elostraty.
<laughs> Bardzo zaawansowane.
I się dziwisz, dlaczego mam bekę z elostratów. O nie, trudna budowla.
No właśnie taka dziwna dosyć.
Ale spoko, już się wykminiłem.
Też ją chyba wykminiłem.
Robisz takie dwa tegesiki i takie dwa plusy i potem je łączysz i eat majonez, miód malina.
Mm, czekaj, to będzie tu. I tu. O, zrobiłem.
Trudno, jestem przyzwyczajony, że zawsze jestem albo ja i potem ty, albo ty i potem ja, a ten koleś teraz pomiędzy nami się pier kwadratuje.
Wtrynia. Ale dobry jest strasznie. W ogóle te cztery osoby zostały i tyle jest już którejś z rzędu.
Dobry jest, dobry jest. Ten X Quickler nie ogarnia.
No on tak trochę średnio z czasem, ale ogólnie też jest całkiem niezły.
Dobra, teraz ta budowla.
Jak na nasz poziom to nie, nie jest niezłe. My po jedenaście, dwadzieścia, a dwanaście, przepraszam, a on po trzydzieści.
No tak, no przecież... No my to jesteśmy w ogóle mistrzowie i w ogóle...
My jesteśmy mistrzami polskich Speed Builders, tak. Kiedy na I M robimy wielki turniej?
Dokładnie. Nie mam pojęcia. Musimy zorganizować jakieś nagrody jeszcze czy coś i sponsorów.
Tak. Podpis z Hunterem, koszulka z grafem, nie wiem. Mogę wam podpisać owczarka niemieckiego.
<laughs>
To jest najśmieszniejszy mem, jeżeli chodzi o fame. Grafie, podpisz mi owczarka niemieckiego. Nie wiem, kto to wymyślił, ale was bardzo lubię.
Dobra, ten gościu odpadł.
Albo kiedyś też był taki typek na S G. Chyba zabiłem go trzy razy pod rząd i się tak wkurzył, że napisał na czacie, czy mogę powiedzieć brzydkie słowo Hunterze?
Mhm. No możesz.
Napisał jebać to, idę robić kolację.
<laughs>
To jest jakaś nowa, napra- platynowy poziom bycia wkurzonym, naprawdę.
Jebać to idę robić kolację.
Ale kolację zrobił.
No, przynajmniej jakieś, jakaś korzyść, nie?
O nie, to źle zrobiłem.
Czekaj.
O nie! Do przodu, do przodu zrobiłem za bardzo.
Ja zrobię... O cholera.
Nieprofesjonalny youtuber.
O cholera.
O nie!
O cholera. Grafu, co się stanęło?
Oczy zrobiłem, wcześniej miałem dobrze, potem miałem źle i potem zmieniałem, myślałem, że... Oczy zrobiłem na górze. Na początku miałem dobrze zrobione, potem kompletnie zapomniałem.
Graf, musisz za mnie teraz trzymać kciuki.
Dobra, a ty musisz moje elo trzymać, żeby mi nie spadło.
Będę trzymał twoje elo. <laughs> Gdzie to zabrzmiało?
Hunter, mam, mam może taki głupi pomysł, nie wiem, czy on wypali.
No.
Kojarzysz te osoby, co tak szybko, szybko bardzo mówią na meczach C S A i tak dalej?
Tak, takie komentatorstwo.
Może taki profesjonalny casting zrobię na Speed Builders.
Ale że jaki profesjonalny casting na Speed Builders, że o co chodzi?
No zaraz w następnej rundzie zobaczysz, nie wiem, czy mi wychodzi. Ludzie mnie znają z tego, że szybko mówię, ale nie wiem, czy wystarczająco szybko myślę.
Dobra, dawaj.
Dobra, ta, ta budowla jest jeszcze nudna, no to tutaj jeszcze ci oszczędzę twoje uszy. Bo to się skończy za chwilę.
Dobra. E, to było wyżej jeszcze.
Nie używasz prostratów na to.
No nie używam. Ja sobie po prostu buduję.
<clears throat> Nie wiem, czy mi się uda. Jak ten koleś ma? Pezza. I panie i panowie, przechodzimy tutaj na Speed Builder, tutaj jest Hunter kontra mister Peszta i mają tutaj budowlę Ancient Chest Opening. Mamy tutaj Huntera Brighta, który na przykład stawia swoją Sea Lanternę, nie wiem, jak to się nazywa po polsku, i stawia na ten kraft, kwarc. Kolega obok zaczyna najpierw od kwarcu, a potem tą lanternę próbował stawić. Nie wiem, dlaczego ma taką strategię, ale może to dla niego wychodzi. Ten kolega już nakończy, a Hunter zaraz po nim. Przechodzimy do następnej rundy. Na następnej rundzie mamy Such Bluebird Menu, wow. Po polsku nie wiem, jak jest Bluebird, po polsku są bardzo różne nazwy ptaków. Hunter, zobaczymy, nie wiem, czy ogarnia tą budowlę, nie wiem, nie wiem, zobaczymy tutaj. Może na tego pana spojrzymy. On stawia na początku ten czarny klocek, nie wiem, czy to jest wełna, czy to jest glina, ale Hunter dorównuje mu, jeżeli chodzi o te niebieskie klocki. Stawia te skrzydełka, oczywiście skrzydełka to jest najlepsza część ptaka, bardzo dobre, są szczególnie z K F C. Ten pan już kończy, Hunter go wyścignął, zobaczymy, to jest bardzo, bardzo równy, równa rozgrywka, zobaczymy, kto tu będzie wygrywał na następnej rundzie. Czy mi się udało?
<laughs>
To jest takie gadanie o wszystkim i niczym.
Dokładnie. <laughs>
Kurna, pierwszy raz tak zrobiłem i wyszło. Po prostu nie, nie musi być, nie jest ważne, o czym gadasz, tylko musisz po prostu ciągle gadać.
Patrzymy. Tak, dokładnie. Dobra. <laughs>
Sorry. Może ja się napiję.
No to <laughs> napij się w takim razie.
Może ja jakiegoś marsjanka sobie ciepnę.
O, wybrał zły, zły sposób budowania tych płotków. Mój jest to wiele lepszy, łatwiej się buduje.
Ja mam o wiele łatwiejsze od twojego. Stawiasz narożniki i tak ustajesz, że po prostu możesz... O! Ja na to mam koksiarski sposób. Czerwony najpierw.
Tak, bo się idzie tak.
To ja to jeszcze robię tak, że tylko trzy klocki się ruszam, jeszcze ruszam myszką i taką całą linię robię.
Aha.
Mój najlepszy czas na to to jest chyba siedem sekund.
Cholera. No ja tylu nie zrobię, bo się już rąbłem. No tutaj powiem ci, że zapowiada się taki dosyć mocny rekord, jeżeli chodzi o ilość budowli.
Dosyć, dosyć, dosyć. Ja czternaście rund doszedłem kiedyś i właśnie pobiliście mój rekord.
Bo tu już mamy piętnaście.
E, to jest głupie. Wiesz, jak tutaj się robi czasami?
Tak, buguje się.
Stawiasz na, wiadro tylko na górze i potem pustym wiadrem naciskasz na jaki, byle jaki klocek. I wtedy ci się odbuguje. Jeszcze jedno do góry.
Mhm. Dobra, i teraz to było tak?
E, trzy, jeden, trzy, jeden, trzy, jeden, trzy, jeden.
Dobra.
I stawiasz wiaderko na samą górę.
Oj.
I jak się rozleje, to spamujesz wiaderkiem o klocek. O.
Dobra, udało się, dzięki.
Spoko.
O kurwa!
O! Zacz, zacznij od, zacznij od prawej strony, zacznij od żółtego. Żółty stawiasz na, na tym taki czarny Tetris i potem w bok.
Mhm.
Zielony na dole. Proszę.
Dobra. To było tak jakoś.
Czarnego Tetrisa na tym, tak. I żółty, żółty jeszcze na górze.
Tutaj to było dwa.
Tak, na dwa było, dokładnie. Potem zielony, zielony na boki.
Teraz tu...
E, nie, bez, nie taki. E, tak, dokładnie.
I wy, wyciągnij te zielony jeszcze.
Tak, i tak, o. Dobra, widzę już. A, nie zdążę. Nienawidzę flag budować.
No jednocześnie cię uczyłem w to grać, nie? No w, to, w tą flagę grać. Dobra, niestety mi elo spadło, ale teraz zobaczymy, że bez takiego koksa może jakaś normalna rozgrywka będzie.
Dobra, ale do mnie to tylko jedna, jedna arenka szła, akurat ta. Także no kurde, no niestety moją słabością są flagi, szczególnie takie bardzo mocno rozbudowane. Tej R P A nigdy w życiu nie zrobię.
Koleś coś tam do mnie pisał.
To jest temat, jak ja go mam, to ja już mogę się od razu poddawać tak naprawdę.
O nie.
Bo to jest zbyt zły temat. Także e, mordeczki, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. Graf teraz pokazuje, jak zachowuje się przykładowa tempa łycha.
Tak.
E, I co? I to by było na tyle. Zapraszam na jutro na odcinek do tego pana na siódmą rano. Oczywiście link do jego kanału macie w opisie, nie zapomnijcie też mu tam subka zostawić. I to by było na tyle i widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego i trzymajcie się, yo!
Pa, pa.